Witajcie w czwartkowy poranek. Jak każdego dnia mówię Ci dobrze, że jesteś, dobrze, że dajesz się prowadzić Bożemu Słowu. Chcę zaproponować Ci dzisiaj fragment z Ewangelii, z Ewangelii z dnia, to szósty rozdział Ewangelii według świętego Jana, wersety od czterdziestego czwartego do pięćdziesiątego pierwszego. Jezus powiedział do ludu: Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca, jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało, wydane za życie świata. Moi drodzy, w mojej osobistej modlitwie dzisiaj rano ten fragment Ewangelii przede wszystkim skłaniał mnie do takiego osobistego wyznania wiary. To zdanie Jezusa: kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Spoglądam dzisiaj na to zdanie nie tyle w jakichś kategoriach gwarancji zbawienia, ale bardziej w ten sposób, że wiara, wiara sprawia w człowieku to swoiste wychylenie z doczesności ku wieczności. Czyli wiara pozwala mi tu na ziemi przeżywać swoje życie tak bardzo mocno w perspektywie wieczności. Nie? Wiara to, to, to nie chodzi o jakieś zastanawianie się, czy będę zbawiony. To jakby osobny temat. Bardziej kwestia spojrzenia na moje dzisiaj, że ja patrzę na moje dzisiaj jakby oczyma, które widzą dalej, nie? Które, które pozwalają mi spoglądać na swoje doczesne życie z tą wiarą i świadomością, że jest coś więcej. Ta, ta świadomość i wiara w wieczność, pozwalająca mi inaczej przeżywać siebie dzisiaj.
Ja więc chrześcijanin to człowiek wychylony ku wieczności. To człowiek, który stąpa twardo po ziemi, realizuje swoje zadania, obowiązki, przeżywa swoje radości i smutki wypływające z tego doczesnego życia, ale jednocześnie widzi dalej. Nie? Wzrok chrześcijanina to nie jest wzrok tylko i wyłącznie utkwiony w to, co dzisiaj. Nie? To, to wychylenie, to, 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 takie dalsze spojrzenie. Dlatego dzisiaj ten fragment Ewangelii skłania mnie do wyznania wiary w życie wieczne, którą to wiarę w życie wieczne wyznajemy na każdej Eucharystii niedzielnej. Wierzę w życie wieczne. I, i do tego gdzieś mocno Cię zachęcam na dzisiejszej modlitwie, kiedy sam dzisiaj będziesz pochylał się nad tym fragmentem Ewangelii. Panie, wierzę. Panie, wierzę w życie wieczne. Nie? Patrzeć na własne życie oczyma wiary w życie wieczne. Nie? Więc też może warto prosić o wiarę. Panie, tej wiary mi przymnóż. Ale przede wszystkim to proste stanięcie przed Panem na modlitwie i, i wyznanie tej wiary. Powielokroć. Trwanie, trwanie przy tym, przy tym zdaniu. Wierzę w życie wieczne. Panie, wierzę w Ciebie, który masz słowa życia wiecznego. Wierzę w życie wieczne. Moje życie nie kończy się tu na ziemi. Do takiego trwania, trwania przy tej prawdzie wiary tak bardzo mocno Cię dzisiaj zachęcam. I też jakby druga część tego dzisiejszego fragmentu Ewangelii skłania mnie do, do refleksji nad Eucharystią. To słowa: ja jestem chlebem życia. Kto go je, nie umrze. Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Żyć Eucharystią. To też gdzieś mocno mnie podprowadza pod Eucharystię, która ma być taką naszą szkołą miłości. A więc chcę żyć Eucharystią. Oznacza, chcę żyć miłością. Chcę żyć tym Jezusowym gestem umycia nóg. A więc chcę kochać. Chcę żyć Eucharystią. Chcę, żeby Eucharystia, moja obecność na niej kształtowała mnie jako człowieka, który chce przeżywać swoje życie w miłości. Ale też Eucharystia, która jest taką szkołą tego wychylenia ku wieczności, która pozwala mi, można powiedzieć troszeczkę dotykać nieba, dotykać tej wieczności tutaj na ziemi.
Chcę być człowiekiem, który twardo stąpa po ziemi, który sumiennie realizuje swoje zadania, obowiązki, który stawia czoła smutkom i, i cieszy się radościami, a jednocześnie chcę być człowiekiem, który żyć, żyje życiem wiecznym. Dlatego dzisiaj, raz jeszcze to zdanie i tym zakończę, zachęcam, byśmy stanęli na modlitwie i mówili: Panie, wierzę, wierzę w życie wieczne, Panie, wierzę, że Ty masz słowa życia wiecznego. Życzę Ci dobrej Bożej, owocnej modlitwy, dobrego Bożego, błogosławionego dnia.